Kochani, jesteśmy na plantacji dyni. Zastosowaliśmy tutaj nasz innowacyjny środek Taegro. W tym momencie widzicie, jak ładnie wyglądają nasze rośliny. Powoli zawiązują owoce. Myślę, że stan tej rośliny świadczy o tym, jak nasz środek jest w stanie dobrze zadziałać i ochronić ją przeciwko chorobom grzybowym. Jeżeli chodzi o technikalia, pamiętajcie o tym, że nasze Taegro jest w stanie idealnie pokryć całość rośliny, całość liścia w taki sposób, żeby zabezpieczyć go przed wnikaniem chorób grzybowych, nawet tam, gdzie są jakieś uszkodzenia, gdzie w tym przypadku, który mieliśmy w tym roku, czyli deszcze, grady, burze, słońca na przemian, żeby ta roślina była zabezpieczona w znakomity sposób. Nasze bakterie Bacillus amyloliquefaciens idealnie rozprzestrzeniają się na powierzchniach roślin, zabezpieczając je w sposób znakomity. Taegro to środek, który zabezpieczy Wasze warzywa w idealny sposób. Środki Taegro można łączyć z chemicznymi środkami dostępnymi w sklepie Syngenty. Jest to środek kompatybilny do pozostałych biofungicydów. Warto go używać naprzemiennie, wtedy mamy stuprocentową pewność, że nasze rośliny są chronione przeciwko grzybom. Z drugiej strony mamy również stuprocentową pewność, że przy zdawaniu roślin do skupu lub do dalszej odsprzedaży nie będzie pozostałości środka chemicznego, nasze rośliny będą zdrowe, nasze rośliny będą bezpieczne dla użytkowników końcowych. Nasz środek jest w stu procentach naturalny, jest to środek, który można używać w połączeniu z środkami chemicznymi Syngenta. Dzięki temu rośliny są zabezpieczone, nie pozostawia wątpliwości, że będą zdrowe, będą dawały ładny plon. Słuchajcie, polecam Wam Taegro, polecam wszystkim producentom warzyw Taegro. Ma bardzo szeroki zakres stosowania, jest praktycznie rzecz biorąc dla każdego. Polecam Wam Taegro jako szerokie spektrum przeciwko naturalnej walce z chorobami, chorobami grzybowymi. Szanowni Państwo, zapraszam, zachęcam do kontaktu ze mną. Ja nazywam się Robert Zajdler, natomiast na stronie syngenta kropka p l znajdziecie Państwo numery telefonów, jak i adresy mailowe do kolegów z całej Polski. Warto z nami skontaktować się w celu uzyskania dodatkowych informacji. Zapraszam serdecznie.